Cześć kochani, lato dosłownie na chwilę do nas wróciło i z tej okazji chciałabym Wam pokazać weekendowy strój dnia, który miałam na sobie pewnej słonecznej niedzieli w Warszawie. Zapraszam. Na sobie mam top Primark, spódnica Stradivarius, sandałko baleriny H&M. Mam nadzieję, że mój strój dnia, który swobodnie możecie przekształcić na fall season, Wam się spodobał. Jeżeli tak, to poproszę o kciuk w górę i do zobaczenia w następnych filmikach. Pa, pa!